Wraz z nami w Trójce ShataQS. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Właściwie to spotykamy się dokładnie w dniu premiery płyty.
W dniu premiery płyty, 20 stycznia.
Płyta, na którą troszkę czekaliśmy. Nie ukrywam, że ostatni raz widzieliśmy się, kiedy wydałaś płytę Feniks i ta moim zdaniem jest takim nawiązaniem do tego, co zaczęło się właśnie wtedy.
Tak, płyta WEDA jest dość mocnym dopełnieniem Feniksa, dopowiedzeniem takim, można powiedzieć taką kropką nad i. I właśnie pięknie dopowiada, kończy moją feniksową podróż.
No właśnie, z Feniksa został tylko brązowy napis ShataQS.
W sumie to nawet nie brązowy, on jest przezroczysty. Tak, no czerwone.
No to jest brązowe. No, powiedzmy czerwono-brązowe.
<laughs> Czerwono-brązowe.
<laughs>
Tak, no Feniks spłonął, absolutnie spłonął, został z niego tylko mały popiół, tylko trochę dymu i została w sumie teraz już czysta karta do zapisywania nowej podróży i na takim jestem etapie właśnie czuję, że rozpoczyna się nowa podróż.
Ta podróż muzycznie to w dużej ilości troszkę bossa nova?
Tutaj, na tej płycie?
Tak.
Tutaj jest dużo, znowu ciężko jest określić, jaką ja muzykę gram. To jest kolejna płyta, która znowu nie pozwala mi się gdzieś zaszufladkować.
Dlatego powiedziałem troszkę.
Troszkę. Tu jest dużo elementów, bo to zależy też, kto jest na płycie i kto wnosi jakie pomysły i spotykamy się i ja kocham mój zespół, bo każdy z moich muzyków jest po prostu inny, jest różny, mamy różne energie i myśmy się pięknie połączyli właśnie jako ludzie i łączy nas muzyka i jak się spotykamy w studio, to każdy gdzieś ma jeszcze coś swojego do powiedzenia i czasami właśnie wyjdzie to w stronę bossy, czasami właśnie bardziej latynosko, bardziej słowiańsko, bardziej etnicznie. To są różne elementy. Znowu płyta jest kolorowa.
W związku z tym, że wspomniałaś o tym, że troszkę jest słowiańska. No właśnie, przysłowianki to taki bardzo silny element słowiańskości na tej płycie. No i taki troszkę zbiór tych naszych przysłów, które troszkę wyjaśniają też całość.
To taki pomysł, by móc zachęcić ludzi do szukania w swoich korzeniach, jakby do tego, co mamy u siebie. Nasze ludowe przysłowia, oprócz tych i też śmiesznych, zabawnych i też dziwolągowatych, niektórych do niczegoś nie, kompletnie, które się nie można do niczego użyć, to jest mnóstwo mądrości. Jakby to też trzeba wyszukać i wygrzebać, bo to, co myśmy pozostawili, to, co nasi przodkowie pozostawili, tak czysto fizycznie tutaj w księgach przysłów, to naprawdę piękne przysłowia, piękne mądrości. Ale ten utwór był takim elementem namawiającym człowieka w ogóle do szukania głębi w swoich korzeniach. O tym też jest płyta, o sięganiu do swoich korzeni rodowych, Żeby każdy jednak mógł zaglądnąć do swojego rodu, dlatego że no, za plecami każdego z nas to są tysiące, miliony ludzi. I to są, każdy z nich miał swoje zdolności, talenty, różne, różne cechy, wiedzę, doświadczenia, które zdobywali i jak sobie każdy wyobrazi, że te tysiące, miliony ludzi są za plecami każdego z nas i ich mądrości, i ich doświadczenia są w naszych komórkach, są nam przekazane, jakby to my możemy z tego czerpać. To jest niesamowite bogactwo i warto zaglądać i uczyć się tego, żeby móc powielać, żeby móc już na tym korzystać, a nie robić od początku, zaczynać.
To właśnie dość mocno podkreślasz na tej płycie to, że bądźmy sobą i sięgajmy w głąb siebie, bo tam jest nasza największa siła. Nie to, co nas otacza w sensie ludzkim, tylko przyroda i to, co my mamy w sobie.
Znaczy my tak uważam i też o tym piszę na płycie, że my rodzimy się już z tą pełnią, my rodzimy się już z tym bogactwem, no chociażby to, że w komórkach naszego ciała istnieje zapis absolutnie miliona ludzi i łącznie z historią całej planety, to jest w nas, my jesteśmy częścią tej planety. W związku z czym to jest w nas i my potrzebujemy się nauczyć już pracować właśnie z tym polem energii, aniż materii, bo materię już myśmy wypracowali już nasz wszerz i wzdłuż. I już czas pracować z energią, czyli jakby sięgać do komunikacji kwantowej i to wszystko jest w nas, to jest cała pamięć komórkowa, która jest w nas, która jest, można ją uruchamiać właśnie różnymi metodami, łącznie też poprzez muzykę, poprzez wibracje, ale przede wszystkim przez kontakt z naszym rodem.
Takim utworem, który dość mocno odbija się na słuchających, jest utwór Wilczyca.
<laughs> Tak, to jest utwór, który jest absolutnie bardzo mocnym utworem, który mówi o stawianiu granic, czyli to jest bardzo mocne przywrócenie się do pierwotnych instynktów, które według moich obserwacji, bo niejednokrotnie miałam możliwość, czy nie wiem, może zaszczyt mieszkania naprawdę w dziczy i to nie były przygody weekendowe w namiocie, tylko to były faktycznie kilka lat, powiedzmy, że w namiocie mongolskim, gdzie bez bieżącej wody i bez prądu i miałam takie doświadczenia w swoim życiu. I faktycznie okazuje się, że te prawa natury, które my uważamy, że są dzikie, one są najbardziej praktyczne, one są najbardziej prawdziwe i one to są jedyne prawa. I dzięki tym prawom ta przyroda od milionów lat, od bilionów lat żyje w pięknej równowadze, w pięknym szacunku do siebie nawzajem. I to, co my robimy jako ludzie, my cały czas wychodzimy poza te granice, przekraczamy je notorycznie wobec siebie samych, wobec innych, no i też wobec przyrody. I my przez to też bardzo gubimy się. Jesteśmy też bardzo pogubieni w energetyce. My naprawdę, tak patrząc przez ten świat iluzji, w którym my jesteśmy, odseparowani bardzo mocno od tej przyrody, My bardzo zagubiliśmy w ogóle jakby rozumienie esencji właśnie kobiecości, esencji męskości. My nie rozumiemy tych ról, które my odgrywamy. My bardzo mocno pogubieni jesteśmy w tych postaciach, w które my wchodzimy w swoim życiu. I stąd się pojawiają te wszystkie konflikty, związki się rozpadają, się nie możemy dogadać tak na porządku dziennym i wojny są toczone na całej planecie tylko przez ludzi, tylko przez to, że my jesteśmy bardzo, bardzo pogubieni. I Wilczyca właśnie mówi o tym przywróceniu do tej energetyki, o tym stawianiu tych granic. No i też bardzo mocny jest tutaj element kobiecości, który ja bardzo mocno jakby przechodziłam podczas pisania tej płyty, o tej kobiecości, która jest zagubiona. Sama próbuję ją zrozumieć, bo niestety to są tysiące lat patriarchatu, gdzie on już jest w tym momencie nieuświadomiony. My żyjemy w tej energetyce, jakby, gdzie ta zmienność kobiety jest nieszanowana, bo ona jest też nierozumiana. My same siebie nie rozumiemy, bo nie dano nam jest siebie zrozumieć. Nie rozumiemy swojej zmienności, która jest piękna i która jest bardzo wartościowa. To są energie, których my jesteśmy i my tego nie rozumiemy, więc tym bardziej świat męski nie będzie rozumiał świata kobiet, jeżeli kobiety same się nie rozumieją. I to jest taki utwór, który bardzo manifestuje właśnie tą siłę przebudzania, że to jest bardzo ważne, żebyśmy przebudzali się do swojej dzikiej natury, która jest absolutnie piękna i ona pozwoli nam ugruntować się na nowo i zbudować na nowo wartości, według których powinniśmy żyć.
Przebierzyłaś cały świat, bo mieszkałaś i w Nowym Jorku i jak sam powiedziałaś, w dalekiej azjatyckiej dziczy. Czy twoim zdaniem te zupełnie różne kultury mogą współistnieć, mogą się przenikać i mogą sobie dawać coś nawzajem?
To, co ja odkrywałam właśnie poprzez podróże, właśnie w takich bardzo odmiennych miejscach, bardzo odmiennych, gdzie kultura była inna, myślenie było inne, zasady i tradycje były bardzo inne, pomogło mi zobaczyć, że faktycznie my większość tych rzeczy, które my robimy, to są tylko wierzenia, to są jakieś kostiumy, które są nam nakładane, tak trzeba, tak należy, taka jest kultura, taka jest tradycja rodzinna, ale łączy nas absolutnie to, że jesteśmy ludźmi i mamy bardzo podobne jakby potrzeby i to, co nas dzieli, to są te zabawy umysłu, to są to całe postrzeganie rzeczywistości i jak my zaczniemy to rozbierać się właśnie z tych wszystkich kostiumów, tych wszystkich ideologii i przywrócimy się do tej dzikiej swojej natury, to zaczynamy wreszcie funkcjonować, my zaczynamy wreszcie oddychać. To ciało ma przepływ, bo raczej nie potrzebujemy nic za bardzo zdobywać, tylko potrzebujemy ściągnąć z siebie te ciężary, które my dźwigamy całe swoje życie, żeby dogrzebać się do tej lekkości, bo to wszystko jest, to potrzebuje tylko przepłynąć. My stawiamy tamy poprzez właśnie swoje filozofie, przez ideologię, przez różne lęki, strachy, traumy, które przechodzimy. My po prostu tworzymy w sobie tamy, które powodują, że nie ma przepływu tej energii naszego rodu, życia, czy przepływu duchowego. I to tak naprawdę, i tym był też Feniks właśnie, ściąganie tych wszystkich kostiumów, by móc dogrzebać się do siebie A wtedy zaczynamy kolejną podróż, bo my nic na swój temat nie wiemy. Bo wiemy na temat swoich kostiumów, roli, które odgrywamy na tej planecie, zawodów, których się uczymy. My się cały czas uczymy kimś być, nie wiedząc tak naprawdę, zapomniawszy, że my już jesteśmy, my już jesteśmy.
Kim jesteśmy? Mhm.
I teraz nagle ściągamy te wszystkie kostiumy i dochodzimy do tego momentu, okej, to jest jakaś nowa płaszczyzna, której kompletnie nie znam. Ja nie znam siebie. I teraz jest czas, żeby tego się teraz dowiedzieć. I tu jest właśnie, na tym teraz polega właśnie płyta WEDA, że ona mnie przemieliła przez, jak już pościągałam wiele warstw, oczywiście to one były jak cebula, to była co warstwa, to po prostu okazało się, że tam jest jeszcze jedna. My jesteśmy bardzo grubo poubierani w te wszystkie właśnie wierzenia, a WEDA doprowadziła mnie do takich zakamarków właśnie już głębszych, już wchodzenia w siebie i patrzenia na te sfery, tej jasnej i tej ciemnej. Tak jak w przyrodzie jest dzień i noc i one są bardzo potrzebne i dopiero zrozumienie tych żywiołów powoduje, że człowiek ma możliwość się wreszcie zintegrować w sobie.
I czy to nie jest tak, że chwilowo udało nam się dotrzeć do utworu tytułowego, czyli do Wedy, w tym, co powiedziałaś?
Wiesz co, tak, to jest ciekawe, bo WEDA w ogóle, utwór WEDA powstał już bardzo dawno temu. Chyba jeszcze właśnie w czasach pandemii nagrywaliśmy ten utwór w ogóle w domu, wiesz, każdy gdzieś w swojej szafie i nie zmieniliśmy jej, zostawiliśmy ją w takiej wersji, jakiej jest. I ona była w sumie pierwszym utworem, który powstał na tej płycie, WEDA. I szczerze, co dalej się wydarzyło, no to już słychać się na płycie, że tam podróż poszła w ogóle w inną stronę. Ale tak, wiedza, my to wszystko mamy, my naprawdę dużo mamy, my jesteśmy pięknymi istotami, my potrzebujemy sami siebie uznać, po prostu znaleźć wreszcie wartość siebie samych, pokochać siebie samych, zintegrować te nasze, te jasne i te ciemne strony, zrozumieć, że to jest przyroda, my jesteśmy tymi dzikimi zwierzętami tak samo, ale trzeba to ujarzmić, trzeba to oswoić, trzeba to zrozumieć. I wtedy mamy siebie w pełni, tak jak jest to w przyrodzie i jesteśmy w stanie całkiem inaczej funkcjonować.
No i troszkę, nie ukrywam, z utworów kolejny utwór, który robi wrażenie i który też pewne rzeczy nam wyjaśnia, uświadamia, no to jest Demon.
A tak, tak. To jest utwór po bardzo dużej stracie zresztą, bo ta płyta dla mnie była trudną drogą, bo w czasie, kiedy ona powstawała, sypały się rzeczy dookoła i to bardzo, bardzo mocne. I tutaj przeszłam bardzo dużą stratę, dzięki której miałam możliwość faktycznie bardzo głęboko zejść w swojej, że tak powiem, i skonfrontować swoje demony. Bo kiedy właśnie człowiek przechodzi bardzo mocny ból i już te wszystkie rzeczy dookoła już w ogóle przestają istnieć i pozwala sobie utonąć, że tak powiem. Czasami okazuje się, że to jest najlepsza droga, żeby móc wreszcie zrozumieć, jakby dotykasz takich sfer, które cię zawsze przerażały i to jest taki moment poprzez ból i cierpienie, kiedy czasami masz możliwość to skonfrontować. Czasami ludzie uciekają, Ja odważyłam się skonfrontować bardzo, bardzo trudny, trudny aspekt w moim życiu i cieszę się bardzo. To była trudna droga, ale kiedy skonfrontowałam tą swoją ciemną stronę, to po prostu ją wreszcie pokochałam i mam piękną ciemną stronę. <laughs> Jest ona cudowna i teraz sobie z moim demonem piję piwo. <laughs> I jest, tak, jest to już w ogóle jakby wyjście na światło dzienne i ten świat już całkowicie inaczej wygląda niż wcześniej. To faktycznie i moje doświadczenie jest właśnie takie, że docenia się to światło wtedy, kiedy ono zniknie i kiedy masz możliwość naprawdę doświadczyć ciemności przez chwilę.
Wspomniałaś wcześniej, że masz zespół, z którym się świetnie rozumiesz, z którym razem tworzycie wszystko.
Mhm.
Powiedz troszkę o muzyce, o tworzeniu muzycznie tej właśnie płyty. Dla mnie, kiedy słuchałem tego, to miałem takie wrażenie, że koncert, na którym przedstawisz te utwory, to będzie to swoista podróż, ale i trochę rytuał.
Wiesz co, koncerty w ogóle. Ja zapraszam serdecznie na koncerty, bo koncerty to jest magia. One są w ogóle otulone całkiem inaczej, jeszcze jest energia ludzi dookoła. Natomiast przede wszystkim no ja potrzebuję bardzo mocno zaznaczyć, że opieką nad muzyką, kompozycjami, które brzmią tak, jak brzmią, odpowiedzialny jest Maciek Czemplik, który ma niesamowicie ciężkie zadanie do wykonania, bo ja przychodzę do niego z pomysłami, które tak naprawdę są naprawdę szkieletami. Ja mu tam, wiesz, wyśpiewuję różne rzeczy i on to wszystko próbuje zrozumieć, wiesz, jak to ma wyglądać i wykonuje naprawdę piękną, piękną pracę nad tą płytą. Są też cudowni wokaliści, bo jest też Michał Rudaś i Kasia Pakosa, obydwoje bardzo wyjątkowi wokaliści na polskim rynku muzycznym. Też mam przyjemność z nimi pracować, dodają też pięknej jakości do tej płyty. Gościnnie wystąpił na tej płycie Leszek Możdżer, chociażby w utworze Woda, który jak dla mnie jest przepiękną, dla mnie to jest w ogóle najpiękniejszy utwór na płycie, on jest bardzo terapeutyczny i też mówi właśnie o przepływie rodowym, o przepływie energetycznym, o puszczaniu tego wszystkiego i myślę, że przy tym utworze nawet człowiek ma coś takiego, że ma ochotę tak właśnie popłynąć w takim ruchu właśnie niestatycznym, tylko takim lekkim.
Tu się zgodzę.
I faktycznie Bartek Chojnacki na kontrabasie, tutaj też się pojawił Tomasz Salis Sanchez na instrumentach perkusyjnych. Jest tu dużo naprawdę pięknych, pięknych osób, które tworzą i w zespole właśnie mamy to, że każdy ma też inną energię. Ja lubię się otaczać ludźmi, którzy są inni, którzy właśnie, że wtedy to jest takie bardzo rozwojowe i słuchamy się nawzajem i wybieramy wspólną całość, jakość. Natomiast na koncertach jest bardzo dużo też elementów takich intuicyjnych, że my nie odgrywamy tylko utwory same, ale my jakby odpowiadamy na to, co się dzieje i I naprawdę te koncerty są magiczne, one są też bardziej rozbudowane bardzo często, bo w studiu nie da się tego tak przedstawić, jak to się dzieje na scenie. Już teraz na trasę jedziemy w ogóle z dodatkową porcją bębnów, których nie ma na płycie, więc już samo to, że pojawiają się bębny, dunduny chociażby teraz, no to już wnosi o wiele większy power.
Dziękuję bardzo. ShataQS była naszym gościem. Dużo powiedziałaś o płycie, dużo powiedziałaś o życiu i myślę, że parę spraw gdzieś tam nam w głowie pozostanie.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
No ale przede wszystkim te opowieści trzeba połączyć z muzyką, która jest na twojej najnowszej płycie. No i myślę, że każdy z nas wyjdzie z tej lekcji no, troszkę bogatszy.
No, każdy z nas. Ja myślę, że to warto po prostu szukać swojej prawdy i nie bać się za nią podążać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.